Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy. Moi drodzy, to tło może wam być znane, tu się nic nie będzie wyświetlało, żadne pornografie zwierzęce, jak mój przyjaciel, który rozpoczął tą szczytną akcję, a mianowicie chodzi oczywiście o Pajacyk Challenge. Mój przyjaciel serdeczny Tomasz Gimper-Działdowy postanowił rozpocząć taką akcję. Polega ona na klikaniu, więc na reklamy w pajacyku. Najistotniejsze, moi drodzy, że jak klikacie już te reklamy, wyłączcie adblocka w tym samym momencie. Ja mam adblocka zainstalowany i wyłączę go. Obiecuję wam, że go wyłączę. I chodzi o to, że przez 2 minuty muszę robić pajacyki, bo mój kolega to wymyślił, bo jest gruby i nie potrafi zrobić pompki, więc będziemy robili przez 2 minuty pajacyk. Ja w tym czasie będę klikał te reklamy, więc to w prawym dolnym rogu będziecie mieli, jak klikam w te strony. Oczywiście Was gorąco do tego zachęcam, ale z mojej strony nominuję jeszcze 3 youtuberów do tego, żeby zrobili dokładnie to samo i później nominowali swoich 3 youtuberów, czyli oczywiście taki klasyczny chain. Do tego macie na to zrobienie 48 godzin, więc pierwsza nominacja to będzie Patryk Rojo Rożewski, serdeczna tarcza dla Ciebie. Druga nominacja soushibo, mój bardzo serdeczny kumpel, którego zawsze wykupuję i wygrywam z nim w każdą grę. Trzecia nominacja to jest mój przyjaciel z Gdańska, znaczy się wkurzy, jak mu to powiem, że z Gdańska, skyen, więc skyen, trzecia nominacja dla Ciebie. Liczę na Was, chłopaki, 48H, lecicie.
3, 4.
Miałem kiedyś przyjaciela od wesela do wesela, sponiewierać się lubił mocno. Całe dnie tak spędzał, nieraz pomagałem mu wpierdzielać kurczaki na ostro. Postronnym się oberwało, jemu mało i mi mało, wielkie halo mi. Rozkosz, kiedy głodny wżeram selongera, nie mów teraz, bo wyżera czeka, nie chcesz won stąd.
Miałem kiedyś przyjaciela, była biba co niedziela, pizza, woda i relaks, tak wyglądał każdy melanż. Mordo, dawaj teraz na kebaba, jedzenia nie odmawiam, taka jest moja zasada. Racja, może mamy trochę brzucha, lecz kim bym był, gdybym serca się nie słuchał. Było pięknie, kolorowo, sami dobrze o tym wiecie.
I znowu napiszą, że Ignacy jest lepszy we wszystkim ode mnie, nawet w pajacykach.
Każdy ją zje ode mnie, mój przyjacielu, odwróciłeś się.
Ile jeszcze tak? Minutę.
Rower to jest właśnie to, nasycone, to największe zło.
Pizza pepperoni, każdy ją zje ode mnie, mój przyjacielu, odwróciłeś się.
Siłownia i rower to jest właśnie to, tłuszcze nasycone to największe zło. Nie, ja już nie mogę, brzuch mój prawie pęka.
Lepszy niż 3/4 pajacarzy w Polsce.
To dopiero pierwsza.
Nie, ja już nie mogę, odłóż te kieliszki.
Tomek, co ty robisz? Mamy jeszcze whisky.
Nie, ja już nie mogę, boli mnie już głowa.
Tomek, co ty robisz? Lasagna gotowa.
Nie, ja już nie mogę, siądzie mi pikawa.
Tomek, co ty robisz? Dawaj na kebaba.
E tam na kebaba, zjadłbym se selera.
Co on odpierdala? Chodźmy się obżerać.
Poszedłbym na siłkę, wyrobił se klatę.
Co on odpierdala? Mam browarów kratę.
Jeśli nic nie zrobię, zdechnie mi wątroba.
Co on odpierdala? Chodźmy na hot doga.
Mam kiepską sylwetkę, wezmę ją pod lupę.
Co on odpierdala?
O, fajnie to wygląda, jak jest taki ten 8, 7, 7, 7, 8.
I rower to jest właśnie to, tłuszcze nasycone, to...
Dziękuję bardzo serdecznie. Rojo, soushibo, skyen. 48 godzin. Trzymajcie się ciepło, pa pa.